Dębno staje się znanym w całej Polsce miastem, znanym ze swojego sportowego charakteru. Jest to miasto bardzo usportowione, jeżeli chodzi o imprezy. I tu możemy mówić o takich sportach no, bardzo ekstremalnych, bo zarówno triatlon, sport dla prawdziwych twardzieli, jak i maraton. Czy te zawody, zarówno triatlonowe, jak i maratonowe, poza mieszkańcami przyciągają również turystów?
Tak, uważam jak najbardziej. Jeżeli chodzi o triatlon, to jest impreza, która w 50% przyciąga turystów, przyciąga zawodników z całego kraju, również z zagranicy. I tutaj jak okiem sięgnąć, możemy powiedzieć, że wśród naszych mieszkańców znajdują się osoby, które widzimy po raz pierwszy.
Powiedzmy, że to jest 11. edycja tego waszego dębnowskiego triathlonu. I jak my tu obserwujemy, jest to doskonale zorganizowane. Tutaj no, widać, że to już rutyna funkcjonuje, że wy wiecie, jak to robić.
To prawda, jeżeli chodzi o organizację, no to już tutaj możemy powiedzieć, że dbamy o szczegóły i szczególiki, gdyż nie robimy tego po raz pierwszy. Zarówno maraton, jak i triatlon, Puchar Polski w triatlonie jest organizowany przy pomocy wyspecjalizowanych firm. Jest to ogromna rzesza ludzi, sędziów, wolontariuszy, którzy pomagają również na trasie, podają wodę od juniora do seniora, że tak powiem.
Jak sobie radzicie z tym takim aspektem logistycznym? Bo podejrzewam, że część tych zawodników, trenerów tego zaplecza gdzieś tutaj musi spać, stołować się. To jest jednak duża grupa ludzi.
Tak, tutaj pomocą służą nam nasze placówki, nasze jednostki, instytucje oświatowe, takie jak przedszkole, takie jak szkoły podstawowe, gdzie możemy ich przenocować. Tutaj też ogromną rolę odgrywa nowo wybudowana hala, gdzie mamy miejsca noclegowe, jest ich około 18. Również jest możliwy catering w sumie na bazie szkoły podstawowej numer 1. Ale nie ukrywam, że naszą słabszą taką stroną jest właśnie ta baza noclegowa, hotele, restauracje, których u nas brakuje i których oczekujemy, także chętnie przyjmiemy każdego inwestora.
Tak, bo miejsca noclegowe, miejsca, gdzie można coś zjeść, na pewno będą wam potrzebne. Wróćmy na chwilę do tego maratonu, który z wiadomych przyczyn się nie odbył, z przyczyn katastrofy smoleńskiej. I no, wiemy o tym, że do ostatniej chwili wyście czekali, bo wyglądało na to, że jednak się odbędzie. W końcu okazało się, że nie może on dojść do skutku ze względu na żałobę. Czy to wówczas wtedy sprawiło wam wiele trudności? No bo ja domyślam się, że wysiłek organizacyjny był ogromny, a tu nagle dowiadujecie się w ciągu minuty, że nie i coś z tymi zawodnikami trzeba zrobić, z tymi ludźmi, ze wszystkimi, którzy przyjechali.
Jak najbardziej. Akurat jeżeli chodzi o maraton, to był taki moment, że już machina ruszyła i cała ta organizacja już nabierała tempa, wszelkie sprawy z tym związane już były w toku. Tak samo przyjeżdżali zawodnicy. To była sytuacja, gdzie musieliśmy stanąć na wysokości zadania i podjąć jednoznaczną decyzję. I tak naprawdę powiem szczerze, że nie było z tym większych problemów, bo to była jedna z tych sytuacji, gdzie zdecydowanie w sumie również ze zrozumieniem, można powiedzieć, ze strony mieszkańców, jak i zawodników udało się ją podjąć. I Zwracaliśmy koszty zawodnikom, którzy tutaj przyjechali, także oni również ze zrozumieniem zadeklarowali się, że chętnie wezmą udział w maratonie, który jeszcze odbędzie się tutaj w tym roku i myślę, że akurat z tym to była ta sytuacja, która jakby nas utwierdziła w tym przekonaniu, że możemy liczyć zarówno na naszych organizatorów, współpracowników, jak i na samych zawodników, którzy okazali tak duże zrozumienie dla tej decyzji.
Tamta sytuacja, tamta dramatyczna sytuacja była dla was no, sprawdzianem i wyście zdali ten sprawdzian w sposób celujący, zdaliście go w sposób wzorowy. Myśmy już o tym mówili kilka razy, zarówno w rozmowie z tobą, jak i w rozmowie ze Stanisławem Lenkiewiczem, że 24 października odbędzie się w końcu ten maraton. No i miejmy nadzieję, że już tego 24 października nic wam szyków nie pokrzyżuje.
Ja również mam taką nadzieję, także z tego miejsca serdecznie zapraszam wszystkich na nasz maraton, który odbędzie się 24 października tego roku. I również proszę liczyć na wzorową organizację, rzeszę kibiców, jak również masową liczbę zawodników, którzy staną na starcie i pokonają tą trasę maratońską 42 km 195 metrów. Mam nadzieję w jak najlepszym czasie.
Dziękuję za rozmowę, zapraszamy na maraton, a Państwa zapraszam na dalszy ciąg relacji z Pucharu Polski w triatlonie z Dębna. Dziękuję.
Dziękuję również.
Creeper, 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 creeper. Double trouble vibe, bubble the arena. 10 years and we still got the fever. One for all, we're not looking for no leader. All you gotta do is know how to heat her. Dance floor, introduce you to the sweeper. Lock it down, big sound, it's a keeper. So stand clear and get ready for the creeper. Creeper, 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 creeper. Double trouble vibe, bubble the arena. 10 years and we still got the fever. One for all, we're not looking for no leader. All you gotta do is know how to heat her. Dance floor, introduce you to the sweeper. Lock it down, big sound, it's a keeper. So stand clear and get ready for the creeper. Creeper, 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 creeper.
Double trouble vibe, bubble the arena. 10 years and we still got the fever. One for all, we're not looking for no leader. All you gotta do is know how to heat her. Dance floor, introduce you to the sweeper. Lock it down, big sound, it's a keeper. So stand clear and get ready for the creeper. Creeper, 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 creeper. Double trouble vibe, bubble the arena. 10 years and we still got the fever. One for all, we're not looking for no leader. All you gotta do is know how to heat her. Dance floor, introduce you to the sweeper. Lock it down, big sound, it's a keeper. So stand clear and get ready for the creeper. Creeper, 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 creeper.